Dzień dobry, nazywam się Marek Wasylewicz, zapraszam na swoją wystawę. Pierwsza moja w ogóle wystawa.
A w ogóle pierwsza.
Coś musiałem znaleźć nowego. No i tak wymyśliłem te sznurki. Stwierdziłem, że to musi być coś, żeby było takie bardziej trójwymiarowe, nie? I takie coś po prostu pod. Nie pod, to by było coś inne właśnie, takie zupełnie inne. Natomiast kombinowałem, jak tam po prostu. No ja zawsze chciałem być po prostu w awangardzie, także mnie tam nie interesuje.
Pan co, pan się spóźnił, bo wie pan co?
Aha. No.
To mi się kojarzy, nie, to mi się kojarzy z samolotem z początku stulecia.
Gdzieś pan to widział?
<laughs> Te samoloty trójpłatowce różne takie z tymi.
Aha.
To i tak trafiał na swoją drogę.
20 lat, 20 lat bez pieniędzy, bez po prostu życia po prostu pustelnika i <laughs> dosłownie na krawetce to nie, to jest dla wariatów po prostu. To nie jest dla normalnych ludzi.
Ale to jest też wspaniałe.
Znaczy powiem tak, przez te 20 lat co jakiś czas zadawałem sobie pytanie, czy po prostu tak z boku stawałem, nie? Bo to nie chodzi o to, jeśli się ktoś poważnie tym zajmuje, że na przykład, żeby kogoś udawać, nie? Że coś tam i tak dalej, no artysta i tak dalej, mi to pasi i tak, nie? Tylko po prostu trzeba sobie szczerze powiedzieć, czy ty to robisz autentycznie, czy nie. No. Sobie zadawałem parę razy takie pytanie, no i zawsze mi wychodziło, że no coś tam z tego.
Znaczy problem polega na tym, że
Widziałem wiadomo, 200 zaproszeń.